Cześć, cześć.
Cześć Maciek! Co dzisiaj ugotujemy? Wiesz co, znalazłem taki fajny przepis na placki Jasia i Małgosi.
Jasia i Małgosi to takie słabe, stare.
A co, co byś chciał?
Placki Star Wars.
Star Wars, Star... Masz rację, będziemy dzisiaj dużo tarli. To jest twoja tarka, a to jest cukinia. Proszę, zetrzyj mi tą cukinię tutaj. Tylko sobie palców nie poucinaj. A ja w tym czasie obgotuję marchewkę. Pamiętaj, żebyś zawsze tarł tylko w obecności dorosłej osoby. Super. Zobacz, mamy tutaj już marchewkę. Obgotowała nam się. Ona się tylko lekko sparzyła. Maciek, naszą marchewkę zalejemy teraz zimną wodą, żeby szybciej wystygła. Musimy ją też zetrzeć na tarce. To ty masz swoją, a ja będę tarł w swojej misce. Tylko uważaj na palce, zobacz, tak. Trzymaj z daleka. Dobra, mamy marchewkę. Wszystko razem zmieszamy. Dobra, do jednej michy. I dodamy nasze składniki. Damy troszeczkę serka. Lubisz ser?
Tak.
Damy bułkę tartą. Jedno jajko. Syp troszeczkę. I jeszcze troszeczkę. I jeszcze raz. Teraz myślę, że będzie super.
Do czego jest ten de- delikat?
Delikat nada nam smaku. Nasze placki prawie gotowe. Będzie się teraz formował w małe kulki i wkładał do bułki tartej.
Mhm.
A ja je będę smażył na patelni. Ręce masz czyste oczywiście, nie?
No oczywiście.
To są placki nie, kosmiczne, nie z tego świata.
Raczej z odległej galaktyki.
Boję się, żeby nam się te placki nie przysmażyły za bardzo. Jakie ty lubisz? Bardziej wysmażone?
Yy, tak.
Chcesz od razu na talerz?
Tak.
Proszę cię. Czekaj, koniec jeszcze, bo musimy go udekorować. Maciuś, te placki będziemy jedli z białym serkiem. A udekorujemy je sobie Szczypiorkiem. Prawdziwe placki Star Warsy, co?
No.
No to idę po widelec i do jedzenia. Maciek, udekorujemy to jeszcze papryką. Lubisz paprykę?
Mm, nie za bardzo.
Ale wiesz, ile ma witaminy? Zobacz, jak ładnie wygląda. Op. Maciek, to dla ciebie. I kto pierwszy?